Syn Andrzeja Chyry przerwal wywiad emitowany na zywo. Chlopiec wykrzyczal, co o nim mysli. Aktor na dlugo zapamieta tę wpadkę. Andrzej Chyra goscil w programie Wstajesz i wiesz na antenie TVN24. Program emitowany na zywo niespodziewanie przerwal syn aktora, który wszedł do pokoju, w czasie kiedy jego tata udzielal wywiadu. Chlopiec byl niezadowolony, że tata wyprosil go za drzwi. Przed kamera dal upust swoim emocjom i wykrzyczal, że jego ojciec jest najgorszy. Andrzej Chyra należy do grona gwiazd rodzimego show biznesu, który chętnie angażuje się we wszelkie akcje charytatywne czy ważne kampanie społeczne. Nie trzeba go specjalnie namawiać także do corocznego wspierania Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W niedzielę 29 stycznia już po raz 31 wystartował wielki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tym razem Fundacja WOSP grała pod hasłem Chcemy wygrać z sepsa. Gramy dla wszystkich, małych i dużych. Pieniądze zebrane podczas wydarzenia pozwala wyposażyć szpitale w nowoczesne urządzenia SLUZACM do szybkiej identyfikacji bakterii, które mogą doprowadzić do sepsy. W ubiegłym roku udało się zebrać ponad 224 miliony ZL. Wszystko wskazuje na to, że w tym roku po raz kolejny uda się pobić rekord zebranej kwoty. Jerzy Owsiak podczas konferencji prasowej przekazał, że tegoroczny finał WOSP zakończył się z kwotą 154 606 764 ZL. Nie jest to oczywiście ostateczny wynik zbiórki. W sieci wciąż trwają jeszcze licytacje, z których dochód zasili konto fundacji. Do 10 lutego można licytować m.in. wspólny rejs z Andrzejem Chyra. Aktor zaprasza zwycięzcę aukcji na rejs statkiem po Wiśle szlakami Marka Piwowskiego lub Zatoce Puckiej w swoim doborowym towarzystwie. Aktualna cena rejsu wynosi 8100 zł, ale chętnych do licytacji nie brakuje. Dzień po wielkim finale WOSP Andrzej Chyra był gościem poniedziałkowego wydania Wstajesz i wiesz na antenie TVN24. W programie emitowanym na zywo w rozmowie z Robertem Kantereitem opowiedział o swojej aukcji. Aktor nie pojawił się jednak w studiu, tylko polaczył się z dziennikarzem zdalnie. To był blat. Okazało się bowiem, że nie był w domu sam. W pewnym momencie rozmowy emitowana na zywo w TVN24 przerwali jego syn.
Chlopiec zaczal machać rękami do kamery, co wprawiło Andrzeja Chyrę w zaklopotanie. Aktor przeprosil prowadzącego program oraz widzów i wyprosil syna z pokoju, co spotkało się z niezadowoleniem osiemlatka. Andrzej Chyra jest najgorszy. Najgorszy na świecie, wykrzyczal chlopiec do kamery. Na twarzy Andrzeja Chyry malowało się spore zaklopotanie. Wpadkę na wizji określił mianem rodzinnego nieporozumienia. Jesteśmy przekonani, że żaden z widzów nie będzie miał mu tego za złe. Aktor jednak z pewnością na długo zapamięta ta kłopotliwa sytuację. Oto najdroższe aukcje WOS w historii. Samochód za 500 000 i obiad z lewym za krocie. Licytacja Tuska na WOS posiagnęła zawrotna sumę. To, co stało się w ostatniej chwili, zaskakuje. Agata Buzek i Andrzej Chyra w namiętnym pocałunku. Laczy ich jedno, zdjęcia.